Pu, pu, pu. Dzień dobry widzowie, z tej strony Vanderek, oczywiście, że ja. I widzowie, jak widzicie, ziomki Maruszonki, to jest ze mną są ekipa Tarczyńskich, widzowie. Dominik, Paweł i Jacek. O, ale się zdarzyło, widzowie, co? No i oczywiście jestem ja, Mark Tarkowski. Ale co z tego, widzowie, jak jest Mark Tarkowski, jak was tutaj jeszcze nie ma? Widzowie, możecie wpadać na serwerek, zaraz zobaczycie, jak wpaść, jak się zarejestrować. Oczywiście z moim kodem, widzowie, bo dostajecie naprawdę fajne nagrody, ale o tym już za chwilę, właśnie teraz. A ty oczywiście, widzu, możesz ze mną zagrać w tym serwerze, wchodząc w link w opisie i oczywiście rejestrując się z moim kodem VANDEREK. I pewnie zapytasz, co dostajesz, bo dostajesz 50 tysięcy dolarów na start VIP Platinum na 7 dni, także się opłaca. Wpadaj do linku w opisie, a jak zapomniałeś się zarejestrować z tym kodem, to wpisz na czacie /promo spacja Vanderek i dostaniesz tak samo te nagrody. A ja jestem z chłopakami tutaj, dzień dobry panowie.
A witam.
Witam.
Panowie, dzisiaj jest sytuacja taka, że oczywiście przepustka dalej jest 19 dni do końca, a ja mam dopiero 12 level, także chłopaki, trzeba te klejnoty trochę pozdobywać, nie?
No jak?
Dokładnie.
Ale zimowa opowieść, ja tu widzę, że jedną mam już zrobioną po tym, że graliśmy w chowanego. Teraz jest ciepłe miejsce, z tego co widzę jakieś utknęły tam samochody, tak? Na North Yankton. I co, tam trzeba na lotnisko pojechać?
Chyba.
Ale wyznaczyłem ścieżkę, także chyba zaraz powinniśmy wiedzieć.
Chyba tak.
O, widzę, że dużo aut tutaj nie ma. Chyba powyjeżdżały.
O, jeżdżą, jeżdżą.
Ale jest czteroosobowy, także tym sobie wyjedziemy. Dobra, chłopaki, widzę, gdzie się leci. Na Vespucci. Lot do North Yankton, dokładnie tak. Także tam sobie polecimy, panowie.
Na wyprawę lecimy.
Dokładnie.
Dokładnie.
<laughs> Wycieczka krajoznawcza.
Ale właśnie, do rodzinki widzowie zapraszam. Oczywiście tutaj 50 osób już mieliśmy, ale troszeczkę powychodziło. Okej, doszedłem do miejsca. Panowie, tutaj się leci do North Yankton, także ja lecę już.
No to dawaj, ja też już lecę.
No to ja też.
Ciekawe, czy jakieś intro będzie. A, nie, nie ma intra.
Poleciałem.
Ty, ale jest jakiś kład.
Dawaj go, kroimy.
Mogę nim jechać? Nie mam kluczy.
Jakby nie, możesz tylko wypożyczyć swojego.
O, ja już dolatuję.
Gdzie się wypożycza? Tu pewnie.
Nie wiem,
Tutaj masz
Proszę.
tego
pana
Ziuta.
gangstra.
Okej.
Panowie.
Suszarkę.
<gasps> Skuter śnieżny, ty, ja go biorę. Dawajcie pomarańczowe.
Idziemy, bierzcie, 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 jedziemy.
Ej, kurczaki, chłopaki.
Dobra.
A gdzie mamy dalej jechać?
No, całą ekipą jedziemy.
Wszystko coś wiadomo? Widzowie, sprawdzamy to. Wchodzimy w zimową powieść i bierzemy ścieżkę. Jest zimowa powieść, znacznik. Zapraszam za mną. Ty, ale tu jest szczerze, widzę, że chyba to jest bardziej zrobione te miasteczko niż w prologu.
No dokładnie, jest udekorowane, fajnie to wygląda.
Akurat fajnie, no.
Ty, te skutery śnieżne są szybsze o wiele.
Uj!
Wow.
Potrąciłem jakiegoś gościa.
<laughs>
O, widzę, jak się dobrze się rozstąpili. Wow!
Panowie, mam problem.
Trochę.
W śniegu tutaj ugrzęzłem.
No.
Ja, ci ludziki co tutaj stoją, są od wypożyczania, czy co? Czy tutaj ktoś stoi?
To dawaj do niego zagadamy.
To są chyba jakieś misje.
No to chodź, zobaczymy, co to jest. Nie no, chyba wypożyczenie, bo widzę, że kład tutaj stoi. O, to jest gracz.
To jest chyba misja czy coś takiego.
Siema.
W środku jest, w środku.
A tu jest.
Podjeżdżam, panowie.
No to jest misja, no.
To jest jakaś misja.
Silna burza. Ale nie, dobra, poradzi sobie. Na razie my pierw jedziemy do naszego ziuta tam, nie?
Kolorowo. Ta, ta, ta.
No właśnie, trzeba pomóc mu.
Dawajcie, bo długa trasa przed nami. Dajcie długie może, bo...
O, <laughs> ktoś mi rozbił te długie. <laughs>
<laughs> Ha, sorry, ciekawe kto.
Aha, mi też ktoś rozbił, haha, ale weź.
Wyścignę cię.
Ty, zgasły mi światła.
Oj.
Nie wyścigniesz.
Wow!
Pociąg jedzie!
Wypadek.
Jest ten ziutek.
Okej, jak mogę pomóc?
Dobra, ja nie wiem, gdzie to jest.
Dzień dobry.
Ja już jadę sobie holowniczkiem, odpalę sobie syrenki. A to ogólnie ten, to jest inny świat, bez graczy. A, bo tu widzę, jest nawet licznik. Muszę starczyć dwa samochody przed wielką burzą śnieżną. Człowieczku, no to tutaj kurde, to trzeba zapierdzielać. No widzowie, tak się robi właśnie tutaj zadanka w zimowej opowieści. Dobra widzowie, jak daleko te auta są? Dobra widzowie, one są... O ja pu, pu, pu. Kurczaki pieczone, widzowie.
<laughs>
Sigma, Patrick, Texas. Mamy samochodzik już zaraz, to jest chyba nawet przy samym, nie wiem, spawnie czy coś? A drugie auto jest w tym samym miejscu. Dobra widzowie, 20 minut to jest bardzo dobry czas. No po co widzowie mamy mieć większy, a czy mniejszy? Nie, w sumie... Ty, jednak są tu ludzie, widzowie. Jak to możliwe? Co nie mogą chyba, czyli nam wiecie, jakoś tutaj mają przeszkadzać. Ty chłopaki, wiecie, że jakiś nagle gościu mnie potrącił?
Pirat drogowy.
No to oddaj mu.
Za co on się potrącił?
Nie wiem, ale kurde, wiecie, jak ciężko się to auto podczepia, one są w takich zaspach.
A.
Ej, zakopałem się.
No w końcu śnieg, nie?
Ej, zakopałem się.
<laughs> Znam ten ból.
Ale zobacz.
Nie, pierdziel, widzowie, co teraz? Muszę odczepić go chyba od tyłu, pierdzielnąć. Pamiętajcie, chłopaki, od tyłu bierzcie, nie od przodu.
Dobrze, będę pamiętał.
Tak, dzięki.
<laughs>
Tak, bo ja wziąłem od przodu i się zakopałem w białym śniegu.
A kogo wziąłeś od przodu?
Emperora.
<laughs> Dwa.
A dobre ma zderzaki?
No właśnie, widzę, że jeszcze nie jest zniszczone.
A klepane?
Nie wiem, bo wleciałem w biały śnieg.
Co za zapytania, pingwin, dajesz?
No właśnie, Pingwin, ty jesteś jakiś niereformowalny. Człowieku, ile ty masz? 10 lat?
Nieprawda.
No, no, no.
Na 9.
Łop, pyk, pyk, widzowie, przejechałem za daleko. Czekajcie, cofnę. Wystarczyłem, dobra, widzowie, jeszcze jeden. Więc przejeżdżamy. Pyk, widzowie, stunt challenge. Podczepiam od tyłu busa.
Tak, tak, bo zawsze od tyłu.
No tak, no po co od przodu?
No właśnie.
Tylko jest problem. Nie chcesz się podczepić od tyłu.
No jak? No to.
No to musisz od przodu.
A od przodu gorzej, ale to...
Chyba od przodu właśnie.
A, żartowałem. Podczepił się, także <laughs> mi amore, panowie.
Dobry żart.
Ciul, że trochę go poniszczę, <laughs> ale co mnie to obchodzi?
No właśnie, to już nie twoja robota.
Dobra, moi kochani widzowie, czas na skróty. Skręcamy sobie tędy, pyk. O, widzowie! Co ja żem odwalił? Nie, nie gadajcie. Nie, no widzowie, już miałem go tutaj dowieść tam o za róg i co ja odwaliłem? Nie, muszę go teraz przewrócić na drugą stronę.
Chyba musisz od tyłu spróbować.
Chyba ciężko będzie.
Ta? Ale chyba nie w takim sensie od tyłu, bo on leży do góry nogami.
A.
O, to chyba się nie podczepi.
Tutaj go obróci.
To chyba masz problem.
<laughs>
Jest, panowie, yeah, widzowie, Tow Truck Meister, ale tym razem podczepię go od przodu.
Pracy.
Pyk, udało mi się, pomyśl, ukończyłem misję. Czy ja dostałem jakąś nagrodę? Oczywiście, że tak. Wchodzimy w zimową opowieść, zakończone i mamy tutaj dwa koła. Pyk, i jaki mamy już tutaj poziomek? A, list z podziękowaniami od gubernatora. Teraz zobaczymy. Specjalny PP zimowa Sakura. Rozpylę mi to, widzę, to nie jest potrzebne. Ale mamy, patrzcie, Majestic Points, odbieramy, odbieramy. A, tu już sobie podbieraliśmy. Zestaw naprawczy, po co mi to? Rozpylamy to i patrzcie, i mamy do odebrania felgi. Zbieram nagrodę i tutaj trzeba będzie wylosować jedną z kart, także widzowie, ja bym bardzo chciał wygrać może te o tutaj. Wymieszamy, widzowie, i trzymajcie kciuki. Aj, widzowie, nie chcę ich. Kasa się przyda.
Dostałeś coś?
O, racja żywnościowa, widzowie, to jest bardzo ważne. Adrenalinka też, to później się odbierze. Racja żywnościowa, widzowie, to jest to. Chłopaki, ja tutaj mam już swój samochód, znaczy skuter śnieżny.
Okej.
A ty, gdzie ty jesteś?
Mam w ogóle list od gubernatora.
Ja też tu mam, was słyszę, że większą wypłatę masz.
A, tak, widzę, że tak, rzeczywiście. Taki dolarek mi się pokazał w lewym dolnym. Wy już poleciliście do miasta?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Ja już jadę na samolot.
O, widzę cię, jadę za tobą.
O, właśnie, jedziemy za tobą.
Ja już dojeżdżam do samochodu.
Jak się czujesz?
Spadaj, dziadu tam!
O, ty!
<laughs> Życia miłego.
A, wyprzedzony, wyprzedzony.
A przeżyłeś?
Żyłem.
No i dobrze, ty, a weź trochę przyhamuj.
<laughs> Okej.
O, oh shit! Dobra, wyeliminowany.
Kolizja, kolizja.
Wyeliminowany. Ja tu widzę, że gracze normalnie sobie jaja robią, znaczy, wiecie, jeżdżą sobie. O kur... Shit, man! Żyjesz?
Co, teraz ty się wywróciłeś?
O, chyba.
<laughs>
Sorry, sorry, ziom. O.
Gdzieś mnie, jak obok ciebie przeleciałem.
Chyba ktoś wywali.
Kurde, wszyscy się rozbijają.
Tak.
Ej, no debilu!
Dobra, wlatuję w tam was, Sara.
Dobra, <laughs> wylatujemy stąd. Siema, chłopie, masz tu skuter.
O kurde.
O kurde.
Za zimno tutaj, pora spadać.
Odlatujemy, panowie.
Home sweet home.
Ja myślicie, że mój samochód jeszcze tam będzie?
Wszędzie fajnie, ale w domu najlepiej.
No, powinien być.
Dokładnie.
Jest.
Może panowie jakiś wyścig zbrojeń?
Dawaj.
Ja jestem za.
Dawaj.
No co widzowie, jedziemy na arenkę na wyścig zbrojeń, którego jeszcze nie widzieliście. Fajne były te skutery śnieżne.
No, mi też się podobało właśnie.
Ciekawe, jak się po mieście nim jeździ.
O, oj, oj.
No i wypadek 10-50.
Przykro mi, nie moja wina, że... <laughs> O, wjechał pode mnie.
Weź go potrąć.
Ha, ha, ha.
Utrzymał się.
Jak to przeżył?
Bo on jest ziom. Dobra chłopaki, ja tworzę wyścig zbrojeń i co? <laughs> Rozwalę was jak wtedy.
No zobaczymy, zobaczymy, jak
A, zobaczymy,
Zobaczymy.
będzie leciał.
Jestem spoceńcem.
zobaczymy.
Dobra panowie, wszyscy sojusz.
Nie, nie, nie ma sojuszu. To jest wiesz,
Sojusz na Wandera, sojusz na Wandera.
<laughs>
A dawaj na heaviki na przykład.
wyścig zbrojeń robimy.
Hardkorowo.
Dawaj na kasiorkę.
To na kosiorkę o ile?
Nie wiem.
Nie stać mnie, nie stać mnie.
500 dolarów.
Dwa koła dawaj.
Dwa koła.
Nie, nie mam dwa koła.
500 dolarów.
Jezu, jesteście tacy słabi.
500 dolarów dawaj.
Ja jestem biedny.
Wyzywaj, nie wyzywaj.
O dobra, <laughs> może być za dwa koła.
Chodźcie. Dobra widzowie, rozwalę ich.
<laughs>
Pyk, pyk. Te karabiny ich polecą. Co to jest? Mam kurczaka na głowie.
A ja świnia.
A ja mam psa.
Dominik miał być sojusz.
No fajnie, że z dwóch stron mnie brzecie.
A sojusz już.
Nieźle.
Leży Marek, leży Marek.
O, łatwy cel, tak?
Leży jeden z KBD.
No fajnie, że zabieracie kile. Ej, wy jesteście tacy głupi.
A ty jesteś bardzo niemiły.
Leżysz.
Jesteś agresywny. Chodź tu.
O, co wy? Ej, czemu wszyscy na mnie lecicie?
Leży, leży, leży.
Jest nie fair. Kurde, przodowywałem.
Leży, leży.
Takie jesteście lamusy.
Słabszy jesteś.
Ja się na nich tutaj mszczę już.
A.
Chodź tu, bałwanie.
No nie no.
Tu.
Tak blisko, tak blisko.
Ajajaj, tak blisko Dominika.
Spokojnie. O.
Jest!
O, killa mi zabrał.
Mam nową broń.
Fajnie, że mi zabrał killa.
Nową broń. Dzięki za killa.
O.
Kolejny mi zabierze killa, nieźle.
Ja.
I na łapki się bije, dawajcie.
Co tu się dzieje?
Pan zabiorą mi killa znowu, no nie. No ja pierdzielę, dziady walone.
No czemu ja z Sajki nie mogę go zabić? Umieraj.
Kurde.
Leży.
Tak bliziutko, tak bliziutko.
Ten mini SMG jest taki gówniany.
Leży Wander, leży Wander. Ale to jest opór, ale to jest opór. Walka do końca.
A, dwóch pod rząd. O.
Leży.
O kur... No zabieracie killa cały czas.
<laughs>
Wal go, wal go, dobrze!
No i kolejnego zabierze mi killa. Widzowie, wkurzają mnie oni.
No, tak blisko.
Ostatni raz są na nagrywce. No no ty kasztanie! W końcu, coś innego.
Ajajaj. Ajajaj. Farta miałeś, farta miałeś.
Uff, spociłem się, widzowie.
Co mnie zabijasz? Oszuście. Co jeszcze raz?
Ty, co jest? Paweł Tarczyński jest zbugowany.
I co jest?
Widzisz to?
Co się ze mną stało?
No, w końcu, trochę na łapki nawalam.
Ajajaj.
Dawajcie, zapraszam do tanga. Dzień dobry. Dzień dobry.
Ajajaj. O, do widzenia, do widzenia.
Dzień dobry. Może jakiś test chyba do ekipy nagrywkowej ze strzelania będzie.
Nie. Haha, oszukinier, oszukinier.
Vanderek bojówkarz, Vanderek bojówkarz.
Jaki bojówkarz, Łoska, przegrałem, widzowie.
Ajajaj.
Elo, Benz.
Nie, no już 30 ma. Co tak nie może wyglądać.
Szukane to jest.
Jest.
A zostało ci minimalnie HP. Dominik się zabije. No właśnie. Masz takie hitboxy, pingwinek zwalone.
Zgadzam się z tym. Strzelałem mu w głowę, ale nie zdawało mu.
Normalnie krew z ciebie leci, a nie lecą hity.
Ja też tak miałem z nim.
Aj.
Dzień dobry.
Farciarz, farciarz, farciarz.
Oj, zabrał ci killa. Yo.
Ajajaj.
Zrobię najtrudniej, widzowie, snajperką. Nie! Snajperką jest najgorzej.
<laughs>
Nie, no widzowie, teraz ich nie zabiję. Yeah! <laughs> GG panowie, no co mam wam
Aj.
Zdążyłem cię jeszcze zabić.
powiedzieć? Co mam wam powiedzieć?
Tak jest, drugie miejsce mam.
Oszukane, oszukane.
Kurczę.
43 killa, wy 25? Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, że możecie do mnie dołożyć do rodzinki i ze mną się tak bawić. Oczywiście jak chłopaki. Rejestrujcie się z moim kodem VANDEREK w opisie i widzowie na serwerze na czacie. Yo, Benz, kocham was!